Nie czytałeś tego, co ja ci wysłałem?
Czytałem.
Nie czytałeś!
Czytałem.
Motherfucker! Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Waszego ulubionego show rozrywkowo-motoryzacyjnego Pojechani przed Państwem.
Sebastian Piekarz i
Paweł Olszowik. Dzień dobry.
witamy.
Sebastianie, czy zbierasz punkty?
Na stacjach zbieram punkty, punkty expa też się liczą w grach, to takie też zbieram, gram w gry dużo. Tomb Raider, WoW, LOL, Cysy, Tibia,
Tomb Raider.
Aha.
no aha też gram.
<laughs> Śmiesznie. Śmieszny początek poważnego odcinka. Dziś będziemy mówili o punktach, które każdy kierowca zbierać musi. To znaczy, może się zdarzyć, że zbierasz, może masz zerowe konto, a może się okazać, że go nie masz już zerowego. Będziemy dzisiaj mówili o punktach karnych i o tym, jak one działają, bo jest trochę nieścisłości.
Jak sama nazwa wskazuje, dostajemy je za karę, za jakieś wykroczenia jakiekolwiek, na których zostaniemy złapani.
Dostajemy mandat za jakieś wykroczenie, no to oprócz tego, że musimy zapłacić karę, to jeszcze jest taka funkcja prewencyjna, żebyśmy więcej tych mandatów nie zbierali. Może się okazać, że mamy bardzo zasobny portfel, więc te 100, 200, 500 zł za mandaty to nam zwisa, więc żeby nam to tak bardzo nie zwisało, no to każdy jeszcze dostaje oprócz tych pieniążków punkty. Jeżeli uzbieramy ich dostateczną ilość, czyli 24, no to wtedy nam zabierają prawo jazdy. Jak w każdym dobrze działającym i szanującym się programie partnerskim, punkty mają swoją ważność. Tak jak na przykład na Orlenie punkty mają ważność 2 czy tam 3 lat, nie pamiętam. Tak samo punkty karne mają ważność rok. Przez rok są ważne. Jeżeli 24 grudnia zrobiliście nieładną rzecz, przekroczyliście prędkość, to już w przyszłą Wigilię te punkty zostaną wymazane. Mazu, mazu, to się już nie liczy i mamy.
Trzeba zbierać od nowa.
Do tej pory było tak, że mając 6 punktów mogliśmy pójść na taki kurs, po przebyciu którego te punkty nam się anulowały. Teraz już tego nie ma, niestety.
Było, przepadło, minęło, trudno. Teraz, jak uzbieracie te 24 punkty, zostajemy skierowani obowiązkowo na kurs reedukacyjny i na badania psychologiczne.
Takie wezwanie dostajemy od starosty i nie możemy go zignorować, bo jak go zignorujemy, to nam zabiorą prawo jazdy.
Nie dość, że taki kurs trwa 28 godzin, to jeszcze trzeba sobie samemu za niego zapłacić i to kosztuje aż 500 zł.
500!
500 zł.
Jeżeli po 2 tygodniach od odbycia takiego kursu nie doniesiemy papierka, że byłem, odbębniłem, zrobiłem, to nam zabiorą prawo jazdy. Więc warto jednak z takim papierkiem szybciej pójść i powiedzieć, że zrobiłem ten kurs, panie władzo, i już jestem czysty.
Przebadałem się psychologicznie, ledwo przeszłem.
Przeszłem, bo blisko miałem. Jedna bardzo ważna rzecz, bo na przykład jak zbieracie punkty na stacji benzynowej, to ich stan sprawdzacie sobie albo na tej właśnie stacji, albo przez internet. Pojawia się masa różnych takich dziwnych stron. Wyślij SMS-a i sprawdź, ile masz punktów karnych. Wejdź tutaj, wpisz nam swój adres, swój PESEL, numer karty kredytowej, my ci powiemy. Ni to nie działa w ogóle.
Wcale. W tym momencie jedyny sposób, w jaki możecie sprawdzić stan swojego konta, to jest
Musisz iść na komendę policji.
przedstawić dowód osobisty.
Poprosić o weryfikację swoich punktów, podpisać się, a to jest darmowe. Jedynie za zaświadczenie o punktach musisz dopłacić aż 17 zł.
Czyli pan policjant powie ci na gębę, że ma pan 7 punktów, ale jeżeli chcesz to mieć na piśmie, to pan policjant potrzebuje 17 zł, żeby to zrobić.
17, no to jest jedyne pewne i legalne jak na razie źródło informacji, bo jeszcze startuje, raczkuje, rodzi się, nie wiem jakiego słowa użyć, coś takiego jak Cepik 2.0.
Cepik. Coś, co powinno już działać i co powinno właśnie dać wam możliwość między innymi sprawdzenia, ile macie już punktów, ale nie działa, więc nie dajcie się na razie na to nabrać. Jeżeli gdzieś widzicie, że sprawdź online, punkty, zajebiście, to nie.
Najtaniej na rynku.
Wracając do tego kursu, to jest jeszcze taki jeden kruczek. Jeżeli w ciągu 5 lat od odbycia takiego kursu znowu przekroczycie 24 punkty, to wam zabiorą to prawko.
Tak z automatu? Totalnie tak o?
Aha. Może tak pokrótce opowiedzmy, w jaki sposób mogę je zebrać, bo rozumiem, że jak na Orlenie zatankuję 200 litrów paliwa Verva, to dostaję ultra mega bonus.
Jak dostaniemy. Tak.
Za każdego hot doga też. A jak tutaj to działa?
No powiem Ci tak, że ultra mega bonus na pewno dostaniesz za przekroczenie prędkości o 50 km.
Na godzinę.
Nigdy nie mówię tego na godzinę, co nie?
Nigdy. Ani razu w życiu jeszcze nie powiedziałeś kilometrów na godzinę.
To jest strasznie długie.
Mimo wszystko powinieneś zachować profesjonalizm, kolego redakcyjny Sebastianie, i powiedzieć to pełne 50 km na godzinę.
Wiem. Ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, ja wiem, bo kilometry to jest jednostka wektorowa, a kilometry na godzinę to jest już jednostka w układzie SI. No ja wiem! Nie puszczaj tego, bo nie wiem, czy dobrze powiedziałem.
<laughs> Puszczę to lecimy tutaj, puszczę to
Lecimy tutaj! W każdym razie tak, za przekroczenie prędkości o 50 km na godzinę można dostać aż 10 punktów karnych i to jest najwyższa nagroda.
Jezus Maria. Tyle samo też punktów dostaniecie, jeżeli wyprzedzicie kogoś na pasach lub w obrębie pasów dla pieszych. Ogólnie rzecz biorąc, wszelakie rzeczy, które się dzieją w okolicy przejść dla pieszych, są bardzo wysoko punktowane rzeczy.
I
Wyprzedzanie na przejściu dla pieszych, nieustąpienie pierwszeństwa pieszemu, który już zaczął przechodzić i tak dalej. To jak ktoś was na tym nakryje, to jest 10 punktów. Naprawdę, to jest dużo, bo wystarczy, że zrobicie coś takiego, jeszcze przekroczycie prędkość, jeszcze tam mieliście wcześniej jakieś punkty i macie poprawkę.
kolejna ważna sprawa, która jest bardzo nasączona wysokimi nagrodami punktowymi, to są czyny o charakterze szczególnym. To mi się podoba. W tym dziale zawarte są rzeczy typu prowadzenie pod wpływem jakichkolwiek narkotyków, alkoholi, czy nieudzielenie pomocy poszkodowanemu i ucieczka.
Pomoc.
Tak jak powinno być moim zdaniem. Znaczy moim zdaniem nawet mogłoby być więcej niż 10.
Nie będziemy Wam czytali całego cennika tych wykroczeń, bo to się mija trochę z celem, bo bylibyśmy potabelkowani, a nie pojechani, więc najlepiej sobie rozwincie opis pod tym filmem i tam macie link do takiej tabelki, sobie możecie sprawdzić.
W tym opisie ja wiem, że tam zawsze jest coś jeszcze fajnego, innego.
Tak, tam są linki do naszego Instagrama, do naszego Facebooka i do innych fajnych miejsc, na których nas znajdziecie, więc warto sobie to rozwinąć, popatrzeć, zapoznać się z treścią tego i korzystać.
Być na bieżąco.
Dlatego też subskrybujcie nasz kanał, żeby być bardzo na bieżąco, dajcie łapkę w górę.
Też. I co? Myślę, że widzimy się jak zwykle w środę o 18:00.
Tak,
Tradycyjnie gdzie?
na pojechani.tv.
Zapraszamy.
Bardzo serdecznie.
Ciao.
Na razie.
Mam tyle telefonów, za tydzień do tego samochodu nie będzie już 3 razy, więc albo pan kupuje dzisiaj, najpóźniej jutro, bo jutro po południu już go nie będzie po prostu. Mam już zdecydowanych klientów.
Aha. Mhm.
O, przepraszam, właśnie ktoś dzwoni. Także nie, mam odebrać, jest pan zdecydowany czy nie?
Nie, no dobrze, to ja wezmę, to ja dopłacę i wezmę.
Kupuję, tak?
Tak, tak, tak.
No to dobra, to ja go zrzucam w takim razie, miło było, bardzo fajnie.
Dziękuję, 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 fajnie.